Marek Bukowski przyłapany na gorącym uczynku. Popijał sobie na ulicy. Są zdjęcia. Przyłapany na gorącym uczynku. Aktor Marek Bukowski, 56 l. Nie dał rady ukryć swojego pragnienia. Podczas premiery filmu o życiu Jana Englerta, wyszedł do samochodu, by się napić. Sięgnął po brązowy napój w szklanej butelce. Czyżby to była zimowa herbatka na rozgrzanie? Marek Bukowski po raz kolejny staje się bohaterem zamieszania. W poniedziałek około godziny 19 w warszawskim kinie Kultura na ulica Krakowskie Przedmieście rozpoczęła się premiera filmu samego Jana Englerta. Gwiazdor zaprosił przyjaciół, również aktorów. Kibicowały mu żona i córka. Po emisji filmu, około godziny 21, Marek Bukowski wyszedł z kina i ruszył w stronę swojego auta. Wyjął z niego flaszkę i nie myśląc za wiele napił się z gwinta, stojąc pomiędzy autami. Po paru łykach wrócił na imprezę. Widocznie tego wieczoru wolał pić to, co sam sobie przywiózł. Może była to herbatka? Już kiedyś miał problem przez narkotyki. Przypomnijmy tylko, że gwiazdor seriali Leśniczówka i na dobre i na złe kilka lat temu został zatrzymany przez policję, która w jego samochodzie znalazła 4 gramy marihuany. Ostatecznie postępowanie zostało umorzone. Pracuję od 25 lat, wiecie, kim jestem, znacie moją rodzinę, ciągle tę samą. Jestem wciąż tą samą osobą, a nie kryminalistą, napisał wtedy w sieci. Do domu odwiozła go tej nocy koleżanka.